To gdzie jest Natek?
Natek
Natek jest u mnie w szpitalu.
Co z nim?
Jest w ciężkim stanie, na razie pilnuje go Marko.
Gdzie ty byłaś? I dlaczego uciekłaś znów?
No musiałam.
Dobra, kto ci pomógł? Jolo!
Ja mam inny plan.
Powiedz mi, dlaczego wraz z Viviantem wysadziliście dom Natka?
Ma być, ej, ej, ej.
Dobra, na początku tak, musimy sprawdzić, co się dzieje z Mentosem. Potem Wind ma zaprowadzić nas tam i musimy zamknąć ten portal.
Mhm.
I co? I tu nikogo nie ma.
No i w środku czeka.
Co w środku?
O nie!
O, o.
Odsuń się!
Odsuńcie się!
Nie!
O.
Ojej, no to mnie ramię boli. A, nie mogę się z tego wylizać troszkę. Ale hej wam wszystkim, z tej strony ja, tytmati, ostatni Saiyan w Minecrafcie. Jesteśmy na ekstrze. Ała, a. To bolało. Wintmo jednak mnie troszeczkę pokiereszowała. Nie wiem, gdzie ona teraz jest, nie wiem, gdzie są wszyscy, co się dzieje. Nie było, gdzieś chyba spałem ze 2-3 dni. Moi drodzy, zostawcie 1500 łapek w górę. A pojawi się jeszcze kolejne odcinki z ekstry. Za niedługo, moi drodzy, kończymy tak jakby główną fabułę na ekstrze, bo się kończy też ekstra, moi drodzy, w ostatnie dni lutego zobaczycie dużo, dużo, dużo takich materiałów z ekstry i co się dzieje. Zostawcie komentarz, Wintma ocalona, a wam przypnę serduszko. Jezus się Nazaryjski, moje ramię. A, w ogóle ostatnio tutaj nawet mi się jakieś psy przybłąkały. Mam jednego psa i mam drugiego psa. I no nie wiem, co z tymi psami zrobić i trzeci pies jest na drzewie. Zeus! Zeus! Co ty robisz na drzewie?
Gapię się.
No, nieważne. A, jeszcze te Jolon... W ogóle wiesz, co się działo przez ostatnie dni? Bo ja...
Walka z Natkiem z Anty.
Jak to walka nad Kazantym?
No Anty się pojawiło obok szkoły.
O nie, no i co z Natkiem?
Nic mi nie wiadomo.
O Jezu, się nazywa...
Wiem tylko, że most został zniszczony.
O Boże święty, zapewne w szpitalu, co nie?
Pewnie tak. Lepiej mu głowy nie zawracać.
O Jezu, chodź tu Zeus, tutaj, stań tutaj. Mamy problem. Nie mamy smoczych kul. Nie mamy radaru. Nie wiem, gdzie jest Jolo, nie wiem, gdzie jest Viviante.
A, Viviante to jest zamknięta tam, tak?
No pewnie tak. To już jest tak dawno, to nie wiadomo już.
Trzeba będzie tam z niej wyciągnąć też informacje, bo moi drodzy, podejrzewam, że Viviante może być anty, a nie Viviante. Ktoś musiał ją podmienić podczas naszej nieobecności i to może być anty, ale nie wiesz, a właśnie, co z Windmą?
Uciekła.
Jak to uciekła? Zaraz, jak to uciekła? Jak to uciekła? Przecież ona...
Ciężko. Nie wiadomo, czy uciekła.
Boże... O Jezusie.
Nie wiadomo.
Przecież tam były materiały zrobione z starego laboratorium Vivi. Jak ona mogła uciec? Ja nawet nie mogłem stamtąd uciec. No chyba, że... Chyba, że jej ktoś pomógł. Ale kto? No nic, dobra, chodź może do szkoły. Chodźmy do szkoły, zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja i co z Viviante, Zeus, co nie?
Jasne.
Bo to mówię, to jest... Mnie aż głowa boli, że ja muszę się zajmować takimi rzeczmi, no. Nie wiem, gdzie jest Jolo, nie wiem, gdzie są wszyscy. Nie wiem, co z Viviante. Ach. Mam złe przeczucia, Zeus, mam złe przeczucia.
Ja również.
Ach, jeszcze ta cała sprawa ze smoczymi kulami. Nie dość, że nie mam ani jednej, no znaczy jedną, to mamy problem, żeby znaleźć więcej. Co, kto, gdzie, kto leci.
Ja tam nic nie czuję.
Ach, nieważne, Zeus, nieważne. Ach. Dobra, obadajmy sprawę, co się dzieje w szkole i... Ne?
No właśnie, no most.
To jak przejdziemy?
<laughs> Cześć, Smoku, jak tam po drugiej stronie?
O, cześć Mati.
Ne.
Tak samo jak po waszej.
A, o,
Ej.
Naprawię to, ale potrzebuję czasu.
cześć!
Moku, nie możesz lodem.
O, ej.
No właśnie.
Poślizgnie się jeszcze i spadnie na dół. To jest niebezpieczne.
A tam...
Złamię nogę jeszcze.
Masz na dół?
Ach.
Ten to odsuń się lepiej
Nie, ja to z czasem to naprawię.
Mentos nie.
krawędzi.
No dobra.
Ach. W ogóle możecie mi ktoś z was powiedzieć, co tu się działo? Dlaczego tu jest taka dziura? Gdzie jest Natek?
Anty...
Halo?
Natek postanowił...
O.
Halo?
Dzień dobry.
Dobra, co? To gdzie jest Natek?
Natek postanowił...
Natek jest u mnie w szpitalu.
Co z nim?
Jest w ciężkim stanie, na razie pilnuje go Marko.
Ach, no okej.
Nie, bo oni zrobili, bo Natek postanowił, że nie pokona go swoją siłą, więc chciał ode mnie TNT, no to ja mu dałam i zrobił boom i wybuchnął i spadł tam na dół.
Przecież on wie o tym, że może kumulować w swoim ciele siłę i uderzać mocniej.
Witam.
Tu nie mógł tego wykorzystać?
Ale no znasz go.
On wiedział o tym, że jestem obok ja i Kamper.
Najpierw zrobię, później pomyśli.
Mnie tam nawet nie było.
A postanowił walczyć z nim samemu. I podszedł do niego nagle i wysadził TNT, spadli tam na dół. Potem poszliśmy za nim, skoczyliśmy, tamty netheo ucieka, Kamper wziął netheo do szpitala.
Zaraz, Witma?
No cześć.
Zaraz, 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 czekaj, stop, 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 stop. Gdzie ty byłaś? I dlaczego uciekłaś znów?
No musiałam.
Dobra, kto ci pomógł?
Nie mogę powiedzieć.
Mati.
To ona.
I musimy...
Normalnie.
Bo to było tak.
Ładnie.
Wysłałem...
No!
Co?
Ej, spokój.
Smoku, pilnuj go.
Dobra, dobra, Kamper, możesz mi wytłumaczyć, co tu się dzieje? Dlaczego nie, nagle ona mi się pojawia i wyczuła mi energię?
Tak. To było tak. Witma była w szpitalu, my przyszliśmy tutaj z Blue Dragonem, Gustawem i Zeusem tu do szkoły.
No.
Wysłałem, żeby pilnować Wintmy Zeusa i Gustawa.
No.
Zeus przyszedł tutaj. Potem jak wróciłem, to nie było ani Gustawa, ani Wintmy.
Czyli ci Gustaw pomógł?
Nie, nie pomógł mi. Po tym jak Zeus wybiegł, Gustaw wybiegł za nim. Ja nie widziałam go więcej. Ja nie mogę powiedzieć.
Niby jak uciekł?
Jak ze mną?
Za tobą.
A, dobra, chodźmy do szkoły może, bo...
Ja później naprawię most, będzie brzydszy, bo nie umiem, ale...
No pięknie.
Mentos!
No nie.
Nie!
Skacz na tam nagrody są na dole.
Nie, stamtąd przyszłam przed chwilą, nie chcę.
Czemu tam byłaś?
Właśnie, Jolo, jak już jesteś, to chodź z nami do szkoły.
spada.
Z kim rozmawiacie tam na górze?
Yoloneo!
Koleżanko.
Ach, czy mamy tutaj coś?
Tak.
O.
O, ja też chcę.
To i tak. Nie można się tepać.
Ja jak mu poda ktoś innemu.
Ale ja to naprawię, mówiłam, że naprawię ten most.
Czekaj. O kurde!
Kamper.
Spokojnie, nie jestem taki głupi
Weź Mentosa ze sobą.
Gratulacje, Mentosem, jakie to jest...
Ja zaraz do...
Dobra, chodźmy do szkoły.
Ja go wezmę.
Most rozwalony.
Bo na tych
Nieważne.
Opowiemy ci zaraz.
O Jezu.
O, przyjaciel.
Dzień dobry.
Ach. I rybka, jaki chcesz komentarz?
Przyjaciel.
Przyjaciel, a wam przypnę serduszko. O Boże, mam strzałę.
Ja latam!
Kiedy on się tego nauczył?
Kamper.
Cześć, Kamper mnie nauczył. Ja sobie zatrzymam to, ja będę się super bawić.
Okej.
Oddaj to.
To zły
Dobra. Przez to, że ostatnio mieliśmy atak anty, znów. Dobra, moi drodzy, musimy porozmawiać o pewnych rzeczach. Po pierwsze, będziemy musieli się stąd za niedługo ulotnić, bo tu jest już za dużo niektórych tych. Mam nadzieję, że...
Malediwy, Malediwy.
On się chce Team X bawić.
Bo zaraz cię rzucę tą siekierą.
Kto ma strzałę?
Ja mam.
Dobra, po drugie, Jolo, Powiedz mi, dlaczego wraz z Viviante wysadziliście dom Natka?
Plan.
Czemu my? Dlaczego ja? Nic nie zrobiłam.
Jolo, przyznaj się.
To nie ja byłam to!
Czemu nie przyszłaś do Matiego, gdy cię poprosił ładnie, żebyś do niego przyszła, ze smoczym radarem?
<laughs> Bo wiecie, taka śmieszna sytuacja z tym smoczym radarem. <laughs> Tak trochę go zgubiłam.
A mówiłem ci, żebyś...
Aaaa! Nie dość, że ja jeszcze do... Właśnie, Kamper, będziecie mieli zadanie, zróbcie drugi smoczy radar.
Nie będzie trzeba.
To jest do zrobienia.
Nie będzie trzeba.
Co?
Jak nie będzie trzeba?
Gustaw ma jeszcze ten radar z 1.13.
No to jest stary jak świat.
To jeszcze działa w ogóle?
Toć to się podpali i się spali.
Ale zaraz, jak on to znalazł, jak tam wszystko było zniszczone?
Nic nie
Nie wiem, może miał ze sobą. Ja chciałam...
Dobra, dobra, Jolo, dobra, Witma, czekaj, chwila. Jolo, możesz mi wytłumaczyć, dlaczego wysadziłaś dom Natka?
A to nie byłam ja, wypraszam sobie. To są niepodstawne oskarżenia.
Byłaś tylko ty z Viviante tam, tak?
No tak, poszłyśmy zobaczyć, co tam się ten.
Już wcześniej nie było tam Antymentosa i wy tylko tam zostaliście, więc...
To nie Antymentos, co podpalił?
Nie,
Podpalił za pomocą wody.
Nie.
Dokładnie.
Tak.
Mówiliśmy wam, że przyszłyśmy, już tak było.
Jolo, umiem odczytywać źródła energii. Nie było tam Antymentosa co najmniej 2 minut, jak wy tam przyszliście.
No właśnie, bo przyszłyśmy i go nie było! Zrozum to, że go tam nie było, jak przyszłyśmy!
Jolo, dobra, siądź tutaj, macie za karę wszyscy przypisać. 1000 razy nie będę używać mocy bezpodstawnie.
Ja nawet Czego ode mnie chcesz?
I tak tego nie robię, halo! Nikt tego nie pisze, ja to wiem wszystko.
Też nie piszę.
Wszyscy!
Nie?
Lepiej się słuchajcie.
To teraz ci zrobię długat.
No dobra, chodźmy tutaj do stołu. Wy macie pisać.
Tak.
Nie.
Długat.
Ctrl C, Ctrl V.
Dobra, Witma, czy możesz nam powiedzieć, co się tu dzieje? Co ten Gustaw kombinuje?
Nie mogę powiedzieć nic o Gustawie, mówiąc szczerze, bo...
Dziewczyny, widzę was!
Kamperem. Bo ja nie pamiętam, bo ja nie pamiętam, jak się pisze.
<laughs> Proszę pana, muszę do łazienki!
Nie ma tu łazienki.
W tej szkole nie ma łazienki.
Bez kitu.
Idź za okno, idź.
Nie! Zostajesz tam i siedzisz.
Idź za okno.
Bo jak nie, to cię rzucę siekierą.
Chodź, zaprowadzę cię, chodź.
Mentos!
Mogę walnąć tak każdego, to
Nie, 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 dobra, Wintma.
bym chciał.
Też możemy powalczyć.
Też.
Jolo.
Może potem.
Za twoje życie.
Może potem, Jolo, pamiętam tamte czasy, ale nie dzisiaj.
Dobra, Wintma, mów, no.
W każdym razie tak. Po tym jak uciekłam, przyszłam przez Gustawa. I tu się sytuacja nieźle kombinuje.
No. Bo to jest co? Portal do czego? Nie wiem, do nieba, nie wiem, do piekła, nie wiem, do równoległego wszechświata.
To jest portal, przez który możesz wejść do każdego świata o każdej porze, i dniu i nocy i w ogóle.
Aha. O to, zaraz, zaraz. Chcesz mi powiedzieć, że ten portal jest cały czas otwarty?
Tak.
No to już chyba wiemy, skąd się anty wzięły.
No właśnie.
To pora go zamknąć.
Sytuacja jest taka, ja się trochę dowiedziałam.
Odłóż to TNT, Jolo.
Schowaj to TNT.
To na chemię, ale nie mamy chemii.
Nie tak.
Rybka, bo mi coś przebiło rękę.
Ojejku.
Chcecie znać rok, to siadajcie!
O, nie ma!
Wyjęłam
Wyjęła? O!
Jeżeli przez chwilę będziecie siedzieć grzecznie, się nie ruszać, to nie będziecie tego pisać.
Ale ona mi strzały wyjęła. A tu wy macie jakieś ultra super krzesła.
Bogate
Skąd mamy drzwi?
Boże.
Miałam w kieszeni.
Dziwne dzieci, ja wam przypnę serduszko.
Ja nie jestem dzieckiem!
Jesteś!
Ale nie.
Też nie!
No mów, co dalej?
Tak. Dowiedziałam się trochę o mojej przyszłości i krótko mówiąc, nie pochodzę z tego wymiaru. O, jak pięknie.
Aha.
Wysadzić.
Nie możesz.
Jolo.
No strzel, strzel, to jest TNT, a ty masz odpalające strzały.
Moja matka z jakiegoś powodu wysłała mnie tutaj, kiedy byłam mała. Z tego, co się dowiedziałam.
Mati przebiło mi mózg.
No nie mózg, tylko szyję.
Ja tu próbuję być poważna, a oni...
Jak to? A, w sumie tak. Ale to...
Zeus, nie strzelaj do uczniów może.
Wyjmij.
Wypadałoby się uspokoić.
Wyjąć? Dobra.
No jest dobra,
Spokojnie, oni są mocni.
Dobra. Bo tak.
Dobra, spokój ma być. ej, ej.
Dobra, na początku tak, musimy sprawdzić, co się dzieje z Mentosem. Potem Wintma zaprowadzisz nas tam i musimy zamknąć ten portal.
Nie ma sprawy.
Co ja?
Jeszcze...
Siadaj, Mentos! Cię do szpitala trzeba wziąć i trzeba Natka sprawdzić.
A czemu go do szpitala?
Bo to Mentos.
A, no w sumie mądre.
Specjalnie psychiatryk wybudowałem.
O Dobre, kozak.
Naprawdę?
Ach. Dobra, na początku trzeba Natka sprawdzić, co się z nim dzieje. Mentosa tam przy okazji.
A właśnie. Ja wiem, ja słyszałam, ja wiem. Ogólnie powiem wam.
No.
Bo ta walka, co nie? O której to tam się tam takie ziu, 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 stało się, co nie?
No.
To przyszła jedna osoba na komisariat i bo dzisiaj rano sobie odwiedziłam komisariat, co nie?
Mhm.
Przyszła jedna osoba na komisariat i że powiedziała, że jest świadkiem tamtego tego i chce porozmawiać na ten temat.
Okej. Trochę dziwne.
Czemu mam wrażenie, żeby jej nie ufać?
Nie wiem, ale po pierwsze trzeba znaleźć smocze kule. To jest priorytet.
Do ławki, Jolo.
Jolo, do ławki.
Ale chcę z wami podyskutować, ja!
Nie, nie, do ławki.
A przepisaliście już?
Nie będę z tobą dyskutować szczególnie.
Przepisaliście już? Przepisaliście już?
Przepisałam.
To on beknął?
Ja piórkuj.
Rybka, bo mi krzesło znikło.
To sobie nowe postaw.
Postawisz mi nowe?
Czemu tu z TNT jest? Halo?
<laughs> Męczysz mnie.
Postaw mi...
Jola, bo kamper ci kradnie TNT.
Mam dużo. Ale z wami posiedzieć. Podyskutować.
Patrz,
Dobra, chodźmy, co się dzieje na tej policji, bo tu jest, nie wierzę, żeby coś się dzieje.
Sandra Police.
Policja?
Mentos, jaki chcesz komentarz?
Napiszcie, idę.
Idziemy na grzyby.
<laughs> Idziemy na grzyby, a mam przypne serduszko.
Mati?
Co?
Słuchaj, ja spróbuję dorwać Gustawa, okej?
No dobra, ale jak dorwiesz Gustawa, to zapewne i... Bo Gustaw...
Spokojnie, nie zabiję go.
Ale nie o to mi chodzi, bo Gustaw chciał... Gustaw chciał się kontaktować z Dagonem, żeby pomóc odnośnie Yolonei.
Mhm. Podejrzewam, że mógł tak zrobić.
Nie podsłuchujcie.
I spokojnie, ja nikogo nie zabiję, nie ma sprawy.
Dobra, idziemy na tą policję, bo ja nie wiem co...
Jakie lubicie grzybki?
To ja lecę.
Brązowe.
Brązowe grzybki.
Brązowe grzybki. No Jezu. Mentos, serio, jak znajdziemy nowe miejsce, gdzie będziecie spędzać swój drugi rok, to serio.
Ja też będę mogła z nimi.
Nie.
Czemu?
Bo nie ma dżemu.
No to nie, to sobie znajdę inną
To co wtedy? Co wtedy, jak już będzie na tym drugim roku, jak zdam? Co wtedy?
Najpierw zdaj pierwszy, Mentos.
Tak.
Najpierw zdaj pierwszy.
O, no ale co wtedy?
No wtedy będziecie mogli zdać na drugi rok.
Ale zacząłeś już coś wcześniej u góry i...
Nie rozumiem.
Ach. Ty, Mentos, nic nigdy nie rozumiesz.
No ale nie, ja się po prostu chcę doinformować, gdzie lecimy na nowy rok.
Dobra, a gdzie jest Jolo, gdzie jest rybka?
No czekajcie, mam za krótkie nóżki!
A gdzie jest ryba?
Gdzie jest ryba?
Zjadłam ją po drodze, chodźcie.
Zjadłaś ją?
Okej.
No bo rybka, no to ryby się chyba je.
Ona mi krzesło wyczarowała, to ją zjadłaś po prostu.
Gdzie jest ryba?
Głodna byłam. A psa, sa, do lasa, tralala, tralala. <laughs>
Mam złe przeczucie.
Też.
Ja
Ja sobie
To
też.
w ogóle traktujecie mnie jak dzieciaka, jak tą resztę, jeszcze
bardzo. No bo się zachowujesz jak dzieciak.
Bo jesteś... No właśnie.
Zachowujesz się... Tylko Mentos zachowuje się gorzej od ciebie.
No właśnie. Dobra, i co?
A myślałem, że się nie da.
I tu nikogo nie ma.
No i w środku czeka.
Co w środku?
O nie!
O, o.
Odsuń się!
Odsuńcie się!
Nie!
O.
Największy problem z głowy, kochani.
Mati?
Wszystko okej, Mati?
A to co jest?
Moja ręka!
To co, teraz muszę się nim zająć. Ja idę.
Masz problemy, Jolo.
Ajo!
Ale gdzie jest luferka?
Ej! Blue Dragon!
Co nie działa?
Ja lucyferku.
Co?
Ała!
Ajaj.
A, moja ręka!
Nie ruszaj ją.
Złamała mi rękę! No kurde!
Złapią kamper.
A,
Ale gdzie?
co wy robi?
Zajmijcie się nim. Lecę za Jolo.
Ała! A, chodźmy stąd.
Próbować użyć mocy leczniczej Mati?
Zeus złabią.
Mam bardzo słabą, ale ci pomoże.
Kurde, musimy stąd jakoś wyjść.
Spokojnie, ja byłem na budowlance, ja umiem, wyciągnę nas stąd.
Ała. Jezu, ale... Teraz gdzie ona by mogła pójść teraz? Ała.
Tamtą stroną uciekła. Zeus ją goni.
Ale czemu ona ma jakieś, nie wiem, gorsze... Ona ma jakieś gorsze dni, czy co to?
Nie gorsze dni, tylko ona też jest z nimi! Mentos!
Masz zakaz zbliżania się do Jolo, Mentos.
A, z tymi!
Ała, jeszcze wysadziła komendę. Ała. Ała.
Dobra, Mati.
O taka ładna była.
Zaraz, ale zaraz, którą... O nie. Kamper, powiedz mi, że z Natkiem ktoś tam został.
To Marko.
Tak. Ale
Ona...
O. A Marko ma jakieś moce, czy coś?
Szybko do szpitala!
ma zbroję specjalną.
No to super!
Ała!
Tylko że ma specjalną zbroję z anielskich surowców, więc to będzie ciężko.
Szybko! Moja ręka! Napiszcie komentarz, Jolo mnie przechytrzyła! A wam przypnie serduszko.
Ej, bo to znowu coś wybuchło.
Gdzie?
Nie wiem, ja jestem przy tym.
Tutaj.
Ja nie mogę biec. Zaraz, gdzie jest ten szpital? Musiałem Gdzie wy jesteście? Tu jesteście.
Czemu mam dziurę przed domem?
A czemu?
Znaczy z tyłu.
Zeus?
To za podła
Zeus?
Zaraz.
glizda.
Ała. Co się dzieje tam z domkiem Mentosa?
No nie wiem, dziura.
Chodź, Zeus.
Ała.
O tutaj.
Ała.
Tu właśnie dziura się zrobiła i tylko kwiatek został.
Mati, może chodźmy do...
Co się stało?
Ała.
No wybuchli mi.
Mati, chodź do szpitala lepiej.
Mati, chodźmy lepiej do szpitala, bo z tą twoją ręką naprawdę jest źle.
Przyda ci się. Zeusowi zresztą też.
Czekaj, czekaj.
Moje wyjścia ewakuacyjne mi
Jola wysadziła komendę.
Jedź.
wybuchli.
Ała.
Złamała przy tym rękę Matiemu, a potem załatwiła Zeusa.
Chwila, moment, chwila, moment.
Dziura zrobiła.
Mati, chodź tu.
Czekaj, żadne moce magiczne mi teraz nie pomogą. Mam złamaną kość. Pójdźmy na szpital. Nie możemy, tam Natek został sam.
Idźmy tam.
Dobra, ja się tam tepam.
Mój tył domku się wyklepie, ale Natek nie wiem, czy się wyklepie. Chodź do mnie.
A dobra, to z Mentosem pojadę.
Aki.
Ała.
Kaper.
Ała. Moja ręka.
Spokojnie, będzie dobrze, się wyklepie. Do wesela się zagoi. A, do wesela. Nie wiem, nie wiem.
Super, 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 że mi złamała rękę, którą używam zazwyczaj do teleportacji. Jezu, super.
O.
Ała.
Czekaj. O. A gdzie Natek leżał?
Gdzie Natek leżał właśnie?
Na górze leżał. Chodźcie tutaj z nim, chodźcie, chodźcie tu.
Ale Natka trzeba zobaczyć, czy jest.
Mati! Ale...
Hej. Mati, ty to masz się położyć.
Natek!
O.
Nie ma go.
Marka też nie ma.
Myślicie, że...
Nie, to jest niemożliwe. Ona go porwała.
Mati i Zeus, wy na razie usiądźcie na łóżkach, poszukamy ich z kamperem i Wintmo.
Lepiej nie.
Kurna, nie ma go nigdzie.
Jak to nie ma go nigdzie?
Sprawdziłem cały szpital przed chwilą.
Ale trzeba ją powstrzymać, Natek nie da sam rady.
Dobra, dobra. Znajdziemy ją, tak?
Zaraz zaczniemy jej szukać, nie wiem, Kamper, zajmij się nimi, ja i Wintma ich poszukamy.
Idę z wami.
Kamper,
Mentos, masz zostać tutaj z kamperem.
Nie, wy tu zostajecie.
Kamper, powiedz, że ty masz jeszcze te lekarstwo od Angela.
Coś mi zostało.
O, to dobrze, to chociaż mi poskłada to rękę.
To zaraz przyniosę.
Dobra, waszym zadaniem jest znaleźć ją.
Nie ma sprawy, mam z nią rachunki do wyrównania. Teraz.
Ja też.
Zeus, ty też musisz wypocząć.
Poszukamy ją.
Nie.
Nie, Boże.
Mentos, stój! Masz zostać tutaj.
Jedna fasolka i już, dobrze będzie.
Mati, walnę go raz, położy się na 5 dni i nie będzie mieć go z głowy.
Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, czy Natek to przeżyje, bo on tam został sam.
Musi.
Moi drodzy, ja się z wami żegnam, ja niestety muszę tu zostać. Ała. Trzymajcie się i pa pa.